Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o biskwitowych skarbach. No, w tym momencie jest to zasób mojego zbioru. Biskwit to jest w zasadzie taki półprodukt ceramiczny, ale też mówi się na to przedmiot dekoracyjny z porcelany nieszkliwionej. Ona się charakteryzuje tym, że jest to jakby taki wstępny wypał porcelany w temperaturze 800 stopni. No i później można to pomalować i jeszcze nałożyć na to szkliwo, co wymaga już dużo wyższej temperatury. Szukałem zawsze etymologii, skąd jest ta nazwa. No i dziwne, chyba po raz pierwszy poległem i nigdzie nie wiadomo, skąd się wzięła nazwa biskwit. Czy to jest od nazwiska, czy to jest od jakiejś miejscowości, czy to pochodzi z jakiegoś języka obcego, ale w każdym razie nie udało mi się tego ustalić. No z biskwitem mam od wielu, wielu lat do czynienia. No, na przykład w moim rodzinnym domu, jak przychodzi ksiądz po kolędzie, to mam taki krzyżyk, gdzie on tutaj jest normalnie włożony w tą górę, a tutaj mamy świętą i proszę sobie zwrócić uwagę, że dół, ten cokół tego krzyżyka jest szkliwiony, a ta góra, czyli ta figurka jest biskwitowa, czyli nie ma szkliwa, czyli powiedzmy na tym tutaj najlepiej można zobaczyć tą różnicę. Jak się biskwity pojawiły w moim zbiorze, to chyba jednym z pierwszych takich biskwitów, który nie był domowy, bo trochę ich w domu jeszcze mam, to to jest taka figura. Jest to figura bardzo skomplikowana, no widać na pierwszy rzut oka, że jest uszkodzona, ale jest to bardzo ciekawe, ponieważ jest to ten pan tutaj bez tej ręki to jest wulkan, który dla Wenus, czyli tej pani, która tu nie ma głowy, wykuwa strzałę miłości. Najlepsze jest to, że tutaj z tyłu w tej rzeźbie jeszcze powinien być Kupidyn, ale tego Kupidyna w ogóle brakuje, czyli powiedzmy ktoś sobie Kupidyna wziął, jakby to powiedzieć, do innej realizacji, ale w każdym razie jest to niezmiernie skomplikowana, ciekawa figura, wykonana w Königliche Porzellanmanufakturze, czyli w królewskiej manufakturze porcelany w Berlinie. Została wykonana około 1900 roku, jest ładnie sygnowana, ma właśnie biskwit pozwala na takie bardzo, na takie szczegóły pokazać we figurze. Jest to oczywiście mitologia grecka, jest to projekt Louisa Zussmana Hellborna i no, jest to naprawdę taka stosunkowo znana figura. Oczywiście oryginał jest w muzeach, a to jest taka, no trudno powiedzieć, że pamiątka dla turystów, ale w każdym razie jest to piękny przedmiot i to był taki pierwszy biskwit, który mnie tutaj na terenie Leszna zainteresował, ponieważ pochodzi z dobrego leszczyńskiego domu, czyli wiem, że ta figura była na terenie Leszna już dawno. No, skąd pomysł, żeby zrobić audycję o biskwicie? Ano, niedawno, powiedzmy, do mojego zbioru przybyła taka piękna figura. Jest to konna figura Joanny d'Arc, również ciekawie sygnowana. No, w zasadzie aż się nie chce wierzyć, że tak duża figura, no i nie ukrywajmy, też stara, bo na pewno jest dobrze przedwojenna, czyli powiedzmy ma, licząc dzisiaj, co najmniej 80-90 lat, zachowała się w takich szczegółach i konik nie ma uszów uszkodzonych, i listki wszystkie są, i ostrogi są, i takie tu od ogona elementy wszystkie są. Jedynie Joanna d'Arc utraciła miecz. No i nie ukrywam, jak się dobrze przyjrzymy, to tutaj ona w tym miejscu powinna mieć miecz, no ale jak to się mówi, Joanna d'Arc bez miecza też jest piękna. W takim zbiorze pamiątek z wojska mam też taką ciekawą biskwitową figurkę, gdzie tu jest, powiedzmy, no żołnierz witający, żegnający się z kobietą, ale to jest też biskwitowa figurka. Tu co prawda ta pikenhauba straciła ten swój czubek, ale jest to też ciekawy przykład biskwitowej figury. Niesłusznie się mówi, że biskwitowe figury były zawsze tańsze. No nie ukrywajmy, że dzięki temu, że w biskwicie można, jakby to powiedzieć, bardziej ukazać drobne szczegóły, to też wiele figur biskwitowych jest bardzo cennych i są na równi z typowymi porcelanowymi figurami. No, są na przykład jeszcze czasami spotykamy takie plakiety. Tutaj mamy głowę Jezusa ukrzyżowanego z koroną cierniową i to też jest bardzo, bardzo ciekawy, powiedzmy, element ozdobny wykonany z biskwitu. On jest tak zrobiony, że jego można sobie tutaj zawiesić na ścianę. One bardzo często nie mają sygnatury, mają tylko numery wzoru, ale też tego typu biskwitowe plakiety spotykamy na cmentarzach. One są najczęściej wmurowane, jakby to powiedzieć, w płycinę nagrobka i wtedy też, powiedzmy, no, mają swój wydźwięk, jeżeli chodzi o religię. No, kolejną bardzo ciekawą plakietą jest ta plakieta, którą tutaj Państwo widzą. <coughs> Jest to biskwit, ale już podmalowywany. Jest to niezmiernie ciekawe. No, w zasadzie dla mnie najciekawsze jest to, że to jest plakieta, którą pozyskałem ze Wschowy, z mojego ulubionego królewskiego miasta Wschowa i ona tam bardzo prawdopodobnie została po Niemcach. Teraz pytanie, co ona przedstawia? No bo jest to w zasadzie, no, atrybutem rycerskości w średniowieczu była pochodnia i miecz. Tutaj mamy człowieka, postać, która ma i pochodnię, i miecz. I bardzo prawdopodobnie, że jest to taki właśnie, że ktoś ewangelizuje, w każdym razie prowadzi Ewangelię ogniem i mieczem. Zaraz nam się kojarzy Sienkiewicz, powiedzmy, i trylogia. Ale tu proszę też zwrócić uwagę, że w dolnej partii znajduje się budynek jakiegoś kościoła czy klasztoru. Więc bardzo prawdopodobnie, że też wiarę można bronić ogniem i mieczem. Ale powiem tak, najwięcej w tej plakiecie, oprócz tego proszę zwrócić uwagę, jaka ona jest plastyczna, jak ona ma tutaj, że tak powiem, wiele płaszczyzn pięknych, to mnie bardzo w niej kręci to, że nie mogę znaleźć pierwowzoru tego i nie wiem, czego to jest odwzorowanie, ponieważ myślę, że w jakimś klasztorze, w jakimś kościele, w jakiejś bazylice jest coś takiego popełnione przez jakiegoś wielkiego artystę i takie coś, powiedzmy, jest gdzieś zaprezentowane, a ja nie mogę znaleźć, skąd to się wzięło, ale w każdym razie jest to ciekawy biskwit. No i jeszcze na koniec chciałem pokazać, zawsze, ponieważ jestem wnukiem aptekarza, synem doktora farmacji, to zawsze mi się jakaś marzyła taka higiea, jakaś taka figury, które bardzo często były w aptekach jako elementy ozdobne. I nie tak dawno od znajomego pana, którego rodzice mieli aptekę w Kościanie, kupiłem taką piękną figurę biskwitową bogini Hebe. Bogini Hebe to jest bogini młodości i wdzięku, no, ponieważ Hebe po grecku to jest młodość. I ta bogini właśnie też jest wykonana pięknie z biskwitu, oczywiście jest sygnowana. Ma tutaj oczywiście pewne jakieś drobne ubytki, ale mówimy tutaj o przedmiotach, które mają 100 lat i więcej, więc powiedzmy bardzo ciężko jest zachować to w całości, a na pewno Państwo sami z doświadczenia wiecie, że talerz porcelanowy, figurka porcelanowa na ogół spada tylko raz i później już tylko jest albo do bardzo grubego klejenia, albo jest po prostu do wyrzucenia. Także tutaj zakończymy sobie tą piękną boginią Hebe. Dziękuję.